Może coś nazbieramy. Chociaż na jajecznicę. Mrożone grzyby prosto z drzewa. W sumie bez to chyba jest krzew. To nie drzewo. Okej. Taka okolica. O, z drugiej strony jeszcze widzę są. Malutkie, ale będzie. Zazbierać co jest. Następne gniazdo, ale tu wysoko, szkoda. Nie sięgnę. Kurde. Ale te są ładne już. Dobra, lecimy dalej. Że coś będzie jeszcze.